Witam Was, moi kochani, Łukasz z tej strony. Witam Was na kanale Whisky Spirit. Kolejna seria filmików Degustacja nad morzem. Dzisiaj idzie na warsztat Mortlach w wersji niezależnego bottlera od Edition Spirits. Jest to 10-letni Mortlach, destylowany w 2007 roku, butelkowany w 2018. Podany jest wiek na etykiecie, jest to 10 lat. Jest to single cask, bez koloryzacji, bez dodatku, bez filtracji, bez dodatku koloru, 52,7%. Liczba butelek 260. Ok. Dobra, zobaczmy, co ten bottler Edition Spirits ma nam do zaoferowania. Przyznam się, że znam tego Mortlacha, bardzo dobrze go wspominam. Jest to jeden z lepszych Mortlachów, jakie piłem. Na pewno jest on dużo lepszy od tych wersji podstawowych Diageo, które tam pamiętam, powiedzmy 12-letni na pewno. Ale dobra, sprawdźmy, co tam w trawie piszczy. Przede wszystkim jest bardzo cytrusowo, rześko, kwiatowo, miodowo, jak przystało na Mortlacha. Jest delikatny, pojawia mi się taki przy tym pierwszym niuchnięciu taki delikatny dymek, wędzony, takich słodkich, słodki dym. Jest taka sporo nuta tego połączenia takich cytrusów, ale może nie do końca cytrusów, co takich kwaśnych owoców. Może mirabelka. Dobra. Spróbujmy, co jest w smaku. Przyznam się, że mam oczekiwania dosyć spore, ponieważ ten Mortlach naprawdę mi dobrze smakował. A cena jest dosyć przyzwoita, jak za taką wersję 10-letniego Mortlacha. No, nie kalibrowałem się wcześniej, więc 52% na dzień dobry przy takim większym łyczku potrafi przestopować i przytkać. Ale Jest to taka moc, ale nie alkoholowa, tylko moc tej słodyczy, przypraw korzennych, cynamonu, przede wszystkim imbiru, takie pieczenie, ale nie jest to ta moc wyuzdana takim alkoholem. Jest tutaj sporo zbożowości na dzień dobry. Rozmoknięty papier. O ile dobrze pamiętam, jest to refill Hogshead, jeżeli chodzi o beczkę, jeżeli chodzi o ten właśnie wypust. Troszeczkę takiej poczułem nuty chemicznej. Mam nadzieję, że dobrze miałem wypłukany kieliszek. Albo ten kieliszek po prostu, tak mi się przynajmniej wydaje, ale ewentualnie jest to związane z pierwszym dramem. Ale okej. Finisz jest w miarę długi, utrzymujący się, sporo nut roślinnych i miodowych. No i sporo tych przypraw korzennych, troszeczkę czarnego pieprzu. Teraz zdecydowanie ten aromat zmienił się, jeżeli chodzi o skosztowanie pierwszego łyku. Mamy taki sporo słodyczy, cytrusowość w ogóle zniknęła z tego kieliszka. Mamy za to słodycz miodową, słodycz kwiatową, troszkę takiej roślinności, odrobinę skóry. Dobra, sprawdźmy drugi łyczek. Drugi łyk, zdecydowanie słodszy, bardziej łagodniejszy. Sporo nut roślinnych, owocowych, słodkie jabłuszka, taki troszeczkę kwiatowy posmak, jak się zaczyna finisz. A finisz to jest delikatna dębina, troszkę imbiru, sporo tej słodyczy, idące w dalszym ciągu za pierwszym smakiem, no i delikatne takie pomieszanie miodu z trawą i taki klimat delikatnie czekoladowy. Ten pierwszy łyk chyba jednak był za duży. No, czuję takie delikatne rozgrzewanie, ale to tak po prostu coś mi się chlupnęło, więc wybaczcie. Ale nie będę robił dubla.
Okej, dobra. Trzeci niuch w kieliszku jest taki zbieżny z drugim, więc jak gdyby już ten aromat już się ukształtował w tym kieliszku. Mamy tutaj tą słodycz owoców, delikatny mokry papier, mamy miód, mamy troszeczkę takiej skóry, ale nadal jest to bardzo przyjemne i bardzo, bardzo fajne w smaku. W oddali mamy kolonię, tak właśnie patrzę, troszeczkę hałasują, ale tam mam nadzieję, że się nie nagra, albo będzie bardzo cicho w jakimś tle. No dobra, spróbujmy trzeci łyk i dokończmy ten dram. No jest taka nuta metaliczna w tym, metaliczno-chemiczna w tym smaku jednak, ale nie sądzę, żeby to była wina kieliszka, ani źle wypłukanego. Nie miałem tego aromatu smaku w domu. Być może to powietrze z bryzą morską zmieszane nad brzegiem morza powoduje, że tego typu aromaty, smaki się pojawiają w kieliszku. Niemniej jednak dalej jest zbieżny. Jest dobre, jest słodko, jest miodowo, jest kwiatowo, jest delikatnie roślinno. Ten posmak metaliczny gdzieś tam się pojawia w tle. Niemniej jednak jest on łagodny, delikatny. Oczywiście nie mówię tutaj, nie odnoszę się do pierwszego tego łyku, bo faktycznie troszeczkę mnie tak przydusiło. Ale teraz jest z każdym łykiem w porządku. Dodam tylko, że nie wiem też, czy to na usprawiedliwienie, ale nie piłem wcześniej żadnego mocnego alkoholu ani nic dzisiaj, więc trudno mi jest tak po całym dniu spędzonym na plaży. Może to też taka była reakcja właśnie, że po całym dniu na plaży spowodowało, że jednak te moje kubki smakowe i podniebienie i język były bardzo wrażliwe przy pierwszym kontakcie na ten alkohol, ale faktycznie jest on dobrze ułożony i tak naprawdę jest to ciekawy, ciekawy smak i aromat. Przyznam tylko tyle, że jeżeli chodzi o tą whisky, to warto jej spróbować. Cena też nie jest jakaś wygórowana, to jest około 60, 50, 60 euro za butelkę. Gdzieś tam mi się rzuciła jakaś cena na Whisky Base. I taki, no, w porządku, bardzo, bardzo Mortlach. Moim zdaniem zdecydowanie lepszy niż Mortlach w wersji 12-letniej z oficjalnego portfolio Diageo, więc Zresztą wszystkie Mortlachy, jakie piłem do tej pory, były lepsze niż oficjalne wypusty Diageo. Mam nadzieję, że się tutaj Bartek na mnie nie obrazi, ale nie, tak jest w mojej ocenie. Więc <clears throat> jeżeli chodzi o niezależny bottling Mortlacha, to tak, nie piłem słabego, może w ten sposób. A wszystkie, które piłem, to były naprawdę, naprawdę dobre. Okej, no na pożegnanie czwarty dramik, już wyzeruję kieliszek. I tutaj zdecydowanie słodycz miodowo-owocowa z delikatną roślinnością, kwiatowością i takim metalicznym posmakiem. I na koniec ten finisz jest utrzymany, jest on długi, znaczy długi, jest on trwający, średnio długi. I on jest zbieżny z tym aromatem, który miałem w smaku. Czyli dalej roślinność, miodowość, troszeczkę kwaśnych owoców, gdzieś tam gdzie się przewija, troszeczkę czekolady i takiej mirabeli, troszeczkę imbiru, przypraw korzennych. To wszystko jest w tym kieliszku. I uważam, że to jest w porządku Mortlach. Okej, dobra. No, to byłoby tyle. Pozdrawiam Was. Dzięki, że jesteście. Do zobaczenia na następnym filmiku. I widzimy się niebawem. Slàinte mhath. Hej!